Siema, siema widzowie, dostałem informację, żeby nigdy nie klikać tego guzika, a jeżeli ty chcesz go kliknąć, także ty sobie kliknij łapkę w górę. A, to, to dobrą informację dostałem, żeby nie klikać tego guzika. <laughs> A ty pamiętaj, kliknij łapkę w górę, kliknij jak najszybciej, bo zobacz, co tu pisze. Łapka w górę, next update, no widzicie, będzie wtedy update, nie. Więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a tu jest y, seria, którą dużo youtuberów nagrywa, tylko w formie, że mają sto przycisków, a ja mam po prostu w formie, że nie mogę tego guzika nigdy kliknąć. Dobra, nie, o co tu chodziło? A to tsunami jest, no nie! Witaj Bella, tsunami? Dobra, nie, dobra. Ale nie, przeżyjemy, przeżyjemy, dobra, na luzie. Opłacało się tu, można było wybrać, którą jeszcze wieżę chcemy. Dobra, teraz yy, jak idę na dół, to sobie kliknę guzik, ale wy go nigdy nie klikajcie. Dobra, zobaczymy, co tu teraz, co nam się stanie, jak teraz go klikniemy. Dobra, klikam go. Dobra, kliknąłem, dobra. Aha, zły deszcz. No nie, co tu się dzieje? O, o kurcze, nie, pioruny, pioruny, nie, zostaw mnie. E, w ogóle jestem tu. Dobra, to ktoś kliknął guzik, ja kliknę guzik. Dobra, jestem, jestem w duży. O nie, no czemu wy ten? Yy, pieniążek mój, hahaha, nie, no nie, dobra, muszę uważać. Dobra. Ten se lata! Halo, co za oszust? Oszustka! Lata sobie, wydała robuxy, dał dywan jakiś. Gdzie tu jest dywan? Nie ma dywanu, nie. Ła, dostałem? Nie, gdzie jest dywan? Ej, ona oszukała. Skąd ty masz dywan? Nie, co tu się stało? Nie! Ła! Dobra, ja nie wiedziałem, że ziemniaki będą na mnie lecieć. Dobra, okej, nigdy nie klikajcie tego. Dobra, ja chcę kliknąć. Nie. Okej, dobra. Co tu się... Powoli. Dobra. To się zaraz szybciej obraca? Dobra, biorę monety. Tak, to się coraz szybciej obraca. Dobra, nie, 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 nie. Pomocy! Udaje się, udaje się. Dobra. Okej. Dobra, ale biorę monety, kradnę im wszystkie monety. Dobra, biorę, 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 biorę. O nie, to jest zaraz szybsze. Dobra, muszę jeszcze być blisko. Okej, nie, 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 zostały trzy osoby. No proszę, padnijcie ktoś. A oni nie padną, bo oni latają. Nie! Oszuści! Dobra, nie, nie zrobię tego, nie zrobię. O, nie, udało się. Dobra, klikłem? Nie klikłem. Kurczę, gdzie jesteśmy? A tu strzelamy pistoletu. Nie, suszarką! Dobra. Dobra, to, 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 to. Strzelamy kulkami i odpychamy. Naro. Nie, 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 nie. Dobra, tu jest jakaś typ, tu jest jakiś typiarz, dobra. A, bo ja mam to trzymać, ja to klikam. Nie! No nie, najgorzej. Kurczę, ja myślałem, że mam to klik... Dobra, a tamto jak to ona przeżyła?
Aha, no. E, niestety, ale cała zabawa została popsuta przez typiarze, który... Typiarkę, która ma dywan. Ten dywan jest gdzieś do kupienia? Tak, pięć tysięcy. No nie, no typiar, nie lataj. Psujesz całą zabawę. O! Klikam guzior! O nie, co się stało? Wybierz size. No nie, no i będzie latała. To jest najgorsze popsucie gry, jakie tylko może być. Biorę niebieski. Zielony. Czy niebieski, dobra, mi się mylą kolory w ogóle. Zielony. I będzie chyba to zła decyzja. A nie, dobra, tamten był żółty. Dobra, biorę różowy. Różowy będzie mój. No nie lataj, psujesz grę. No dobra, nic nie zrobimy z tym, jak ktoś lata. Dobra, tu ten, różowy. Aha. Czemu dużo ludzi psuje grę? No nie wierzę po prostu. Muszę chyba następnym razem z widzami grać. No, <laughs> to nie będziemy psuli gry, dobra? Okej, jest, jest, jest i... A, dobra, wygrałem to. A, bo tamte osoby po prostu se są. Dobra, nie, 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 nie. Dobra, ojejku, jejku, jejku, jejku. Dobra, wysadzona została. To tyle? O, to tyle. To była tylko jedna taka C cztery. Dobra, moje. Nie, uwaga! Uratowała nas! Uratowała nas i tą kulę zepcha... O nie! Wow, dobra. Dobra, dawaj, dawaj, klikam. O kurczę, dobra. <laughs> Oj, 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 jazda. Wow, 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 wow. I dobra, jest git majonez. Udało się, na spokojnie. Dobra, teraz ja sobie kliknę. Ko ja przeżyłem? A, no tamta, no. Co to jest? Wow, mogę wysoko skakać! Ej, dobra, wysoko skaczę. Yeah! Dobra, e, ale co to dalej jest? Tylko tyle? A, myślałem, że coś jeszcze. O, już są moi widzowie, już bijają. <laughs> Już piszą. Dobra, o, o, o! Jesteśmy na pustyni gdzieś. No, to byłem na pustyni gdzieś. No fajnie, że wiedziałem, co trzeba zrobić. Fajnie. Prawdopodobnie, że trzeba było się schować w tej piramidzie. No, no. W ogóle ten jeszcze nadal lata. Ale dobra, wszyscy są już mali. A, mumia tu jest! Tu mumia jest! A i ona mnie chyba od razu zniszczyła. No, prawdopodobnie tak. No najgorzej, najgorzej, najgorzej. Dobra, a teraz jesteśmy gdzie? I... Labirynt. No nie, jeszcze nie mogę spojrzeć. Dobra. Okej, lecimy tu. No, mam nadzieję, że wyjdę jako pierwszy. No nie. Tu, tu, tu. Jest! Nie gadajcie, że to jest wyjście. Nie. To nie jest wyjście. Nie, to nie jest wyjście! No nie. Dobra, no nie wierzę. To nie jest wyjście, no na razie. Albo to było wyjście, a ja nie wiedziałem. Po prostu jeżeli to było wyjście, a ja nie wiedziałem, to przepraszam. Dobra, tu lecimy. Nie ma tu nic. No wychodzi na to, że tam to było wyjście.
No nie wiem, kto to wygrał w ogóle. Dobra, co to jest? Czemu oni są nadal duzi? Get ready. O co tu chodzi? Fight? A, mam pistolet. Dobra. Dobra. O! Została trafiona. Dobra. <gasps> Dwie naraz, wygrałem to! Oh yeah, Mendi wygrał, Mendi wygrał. Co tu się stało? E, co? E, dobra. Kilka. O co tu chodzi? Spliff, dobra. Okej, no. No nie, ty piara, co? A, zginęła sama. No nie, nie wiedziałem, co już zrobić. <laughs> No to było już to aż ucichłem po prostu. No nie, a, aha. Dobra. Czyli co? Nikt nie wygrał. No dobra, to, to, to ten, to wszyscy... <gasps> Co to jest? Co? Czo... Czy czarna dziura nagle się pojawiła? O nie, dobra, get ready. O co to? Dobra, wiem. Noro. Nie. Noro. Nie, no szkurcze pieczone. Czyli została jedna osoba. O, nie. Czyli w sumie... No jak on przeżył? Czemu oni tak bugują grę? Winners. A ja nie jestem winnersem? Czemu ja nie jestem winnersem? Też długo przetrwałem. A, no to dobra. Nie chcę nic mówić, ale... Ale no, to jest tak nie fair. Dobra, oszukuję. No i tu jest kolejna osoba, która oszukuje. Kaluch. No dobra. Ale już mamy koniec i klikamy guzior ostatni raz. O, wakacje. No, no idealnie na wakacje, drodzy widzowie. Wam dziękuję za oglądanie odcinka. Aktualnie jak to oglądacie, to ja jestem na wakacjach we Francji, więc wbijajcie na Instagrama, żeby wiedzieć, jak tam u mnie, a może jakiś darmowy kodzik też wleci w czasie moich wakacji. Więc na razie trzymajcie kolejnego odcinka.